Nie możesz nas tu wiecznie trzymać!
I nie zamierzam. W końcu dostałem, czego chciałem. Projekt jest bliski finalizacji. Ha, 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 ha.
E, Boguś, a dasz coś zjeść?
Boguś? Jaki znowu Boguś?
No ty, ty jesteś Boguś.
Nie, ja jestem Mądruś. Skąd w ogóle Boguś?
Boguś, Mądruś, co za różnica?
Nie bójcie się, przyjaciele. Obmyśliłem genialny plan ucieczki.
O raju, tylko plan i plan. Od ośmiu miesięcy to samo.
A po każdej porażce Boguś funduje nam tortury.
Nawet nie możemy się bronić. Typ odebrał nam moce.
Wam może tak, ale nie mnie, bo moje moce są o tu. I tu też są, a już zwłaszcza tu. Ludziska, przecież chcemy odzyskać wolność, prawda? Słuchajcie mnie, plan jest taki. Bestia zrobi trochę szumu, Mądruś wpadnie na przeszpiegi, a ja się na niego rzucę i rach, ciach, ciach. Tak go pokonam.
Ty już całkiem oszalałeś?
Sorry, ale bez szans.
Proszę cię, Robin, nie każ mu tego robić.
Rób to! I trzymamy się planu kurczowo, jasne?
Ach, zgoda.
Naprawdę tego nie widzicie? To wy stanowicie zagrożenie dla miasta. Dlatego też was tu zwabiłem.
E, co to znaczy zwabiłeś?
A to, że to pułapka i w nią wpadliście.
Pułapka? Spryciula. Tego to się nie spodziewałem. Piąteczka, ojczulku.
Niech będzie piąteczka, miło, że doceniasz. A teraz młodzi tytani zapłacą za wszystkie swoje zbrodnie.
Co, co jest? Gdzie jesteśmy?
Witamy na procesie młodych tytanów!
Hej, tak nie wolno!
Farsa!
Co to ma znaczyć, co? Podstępem nas tu zbawiliście!
Przecież bohaterami!
Jesteśmy
Tak, moi drodzy.
Nie podoba mi się to!
Skończyliście?
Proces młodych tytanów.
Proszę wstać, sąd wjeżdża.
Na pomoc! <laughs> Ratunku! Lekarza dajcie!
Wszystko jak po masełeczku. <laughs>
Kolejna próba ucieczki? Może to was czegoś nauczy.
Nie! Błagam! Robin mi kazał! Ja nie chciałem! Jak pan uczy, ja niewinny!
Tytani, spokojnie, mam nowy plan.
Młodzi Tytani! Zarzuca się wam bezmyślne niszczenie Jump City. Jeśli sąd uzna was za winnych, zostaniecie wysłani na stracenie.
Na stracenie?
Nie, nie chcę na stracenie!
Jakoś to wytrzymam.
Panie prokuratorze, oddaję panu głos. Proszę zaczynać.
Szanowne panie i panowie przysięgli, zamierzam udowodnić, że młodzi tytani wcale nie chronią naszego miasta, jak twierdzą. Zasłaniając się sprawiedliwością, niszczą wszystko na swojej drodze bez poszanowania dla cudzej własności. To nie my, to oni są tutaj potworami.
<laughs> O nie, on ma rację! Jesteśmy potworami! <laughs> Jesteśmy koszmarni!
Winni! Bardzo winni!
Zamknijcie nas!
Zamknąć nas! Zamknąć nas!
Oto do czego potrzebne były mi wasze moce. Projekt Mądruś. Bezszwowy, ogromny, ultranowoczesny śmiercionos.
No nie, stary, Boguś jak nic.
Nie, bo Mądruś. Zobacz, B jak Boguś. A to zgroza. Oddaję głos obronie.
Wysoki sądzie, wzywam na świadka biegłego od charakterów. Bestie.
Dobra, pójdę, ale jeśli cyborg też pójdzie.
Tak nie można.
Wysoki sądzie, proszę mu wytłumaczyć, że my albo razem, albo wcale.
Oni albo razem, albo wcale, mecenasie. Proszę kontynuować.
Woohoo! Idziemy na świadka, bracie! Ta, tańczę wam!
Aha, przysięgam, że będę mówił tylko prawdę, całą prawdę, tylko prawdę.
Patrzcie, prawdziwe drewno!
Bestio, jako biegły od charakterów przyznasz, że tytani mają dobre serca, prawda?
Eee, rzekłbym, że cztery piąte tytanów ma dobre serce. Zgadzasz się, przyjacielu?
Tak, zgadzam się z tobą w pełni, tak.
Cztery piąte?
Jest wśród nas taki jeden, nie wymieniając imienia, ma na imię Robin, co potrafi zajść za skórę.
Sprzeciw!
Nie może pan wnosić sprzeciwu, to pańscy świadkowie.
A nie możesz nic wnosić!
A, a to pech! Sprzeciw, nie ma sprzeciw.
<laughs>
Proszę świadków o spokój.
A ja proszę o hamburgera z frytkami. Uuu.
Powtarzam.
Słyszę, proszę o szejka! Ooo! <laughs> Pyszności!
O tak, dobre.
Zarządzam osiem minut przerwy.
O, o nie! Błagam! Nie! Nie rób mi tego! Nie!
Pora zakończyć tę maskaradę.
Najpierw zatańczymy!
هذه المعركة المتوحشة بل اللطيفة ستحدد من منكما سيساعد التايتنز في التخلص من Brain ويصبح عضوا دائما في فريقنا. مستعدان؟
ستتحطمين كما هي حال معنوياتي بعد قضاء عيد آخر وحيدة.
واو واو واو، تحتاجان إلى معدات. <laughs> هذا حبل صغير لك.
خيط أسنان.
وهذه قبعة صغيرة لك.
هاتان خوذتان مصنوعتان من الكشاتبين.
ودرعان مصنوعتان من أغطية الزجاجات.
وسيفاكما من عيدان الأسنان.
أوه، يبدو أني في غاية الروعة.
والآن عراك.
Brain.
تفاجأتم يا تايتنز، بدلتي الجديدة قادرة على نقلي إلى أي مكان.
تايتنز انطلقوا.
Na pewno znajdą się samotni strzelcy, którzy potrzebują towarzystwa.
O, wątpię! A teraz wybacz kolego, ale ten sezon będzie należał do nas. Jak co roku, Tytani!
Złoczyńcomierz.
سهل جدا.
ربما استطعت إيقافنا، لكن فلتوقفهما.
من؟
إنهما هناك أمامك على الطاولة.
آه، أنا لا أرى شيئا.
إنه يتكلم عنا في الأسفل. هاي!
أوه، أظنني أسمع صريرا.
يجب أن نصل إلى فتحة العادم، إنها نقطة ضعف البدلة.
تقصدين فتحة العادم؟
لا، من المنطقي أن تعالج نقطة ضعف البدلة.
الآن ليس مهما من سيبقى مع التايتنز، لأن أمرنا انتهى.
صحيح، لكن حين نكون صغيرين فقط.
آه، من أين أتيتما؟
انتهى الأمر Brain.
قوة الرجل الناضج.
آه، لا، اكتشفتما نقطة ضعف بدلتي الوحيدة، إنها ثقيلة جدا.
تعاون رائع آتم، فلنحرر التايتنز.
مهلا، علينا أن نتقلص ليظنوا أننا فعلنا هذا ونحن صغيرين.
ذكي.
Widzicie, Tytani? Wasz przyjaciel to nic innego jak tylko śrubki i metal. Bez muzyki nic nie znaczy.
Wstawaj! Musisz nas ratować!
Nie umiem. Zabrał mi piosenkę. Jestem nikim.
Sądzicie, że to coś da? Cyborg się poddał. Co?
Więc wstań i tańcz! Patrzę z boku, twe imię znam. Wizje nienormalne, niedostępna tak.
Co tu się dzieje?
Zrozumienia brak.
W oczy patrzę twe, tu bardzo gęsty smutków las. Kula z luster.
Gdy noc rozświetla ten blask!
To się nie dzieje naprawdę!
Muzyka uczyni cię lepszym. Tylko jeden z nas wyjdzie z tego cało.
Cyborg, to ty?
Jestem Cyborgus Prime. Tytani, znikamy!
Noc rozświetla blask, kiedy noc rozświetla blask. Noc rozświetla blask, my tańczymy, gdy noc rozświetla blask.